Witajcie. Dziś bierzemy na warsztat coś bardzo konkretnego. Mam tu instrukcję wykonania i, co ważne, pielęgnacji kamiennego dywanu prosto od producenta żywic. Spróbujemy razem przeanalizować ten materiał, wyciągnąć to, co najważniejsze, żeby, no wiesz, zrozumieć proces i uniknąć błędów, co jest tutaj absolutnie krytyczne.
Tak, cześć. Mamy przed sobą faktycznie dokumentację techniczną. Ona nas prowadzi krok po kroku przez wszystko. Narzędzia, podłoże, sama aplikacja, no i potem dbanie o to. Ale co ciekawe, już na wstępie jest zaznaczone, to jest wersja skrócona. Pełna wiedza, jak to zwykle była z chemią budowlaną, jest w kartach technicznych konkretnych produktów. To jest Biblia.
Okej, rozumiem. Czyli karta techniczna to podstawa. No dobrze, to rozpakujmy tą instrukcję. Co od razu się rzuca w oczy, to ten nacisk na precyzję. Niemal obsesyjny, szczególnie przy proporcjach żywic. Podają przykład. 702 do 298 na kilogram. I wielkie ostrzeżenie. Zawsze wagowo, nigdy na oko. To chyba fundament, prawda?
O tak, to jest absolutnie kluczowe. I tu jest, można powiedzieć, pewna pułapka. Bo wiesz, żywice to nie jest zwykły klej do płytek, do którego wielu wykonawców jest przyzwyczajonych. To jest chemia polimerowa. Tutaj precyzyjne proporcje składnika A i B decydują o tym, czy żywica w ogóle dobrze zwiąże, czy uzyska swoje właściwości.
Czyli nie ma miejsca na takie fachowe oko.
Absolutnie nie. To jest właśnie to, co może zgubić doświadczonego fachowca. Rutyna z innych materiałów tutaj nie działa, a wręcz przeszkadza. To trochę jak, nie wiem, jak w laboratorium. Musi być dokładnie tyle, ile w przepisie.
Ciekawe. Czyli mówisz, że ktoś, kto pierwszy raz się za to zabiera, ale przeczyta instrukcję i się jej ściśle trzyma,
Ma paradoksalnie większe szanse na sukces, bo nie ma tych złych nawyków, podejdzie do tematu z pokorą, zważy co do grama, tak jak jest napisane na etykiecie tego konkretnego produktu.
bo każda żywica może mieć inne proporcje.
Dokładnie tak. Instrukcja wyraźnie przed tym ostrzega. Nie wolno brać przykładów z jednej instrukcji i stosować do innej żywicy. Trzeba czytać etykietę i kartę techniczną. Koniec. Kropka.
Rozumiem. A narzędzia? Waga dokładna co do grama, mieszadło wolnoobrotowe, maks 400 obrotów, to też pewnie ważne.
Bardzo ważne. Zbyt szybkie mieszanie może napowietrzyć żywicę, co osłabi jej strukturę. A niedokładne odważenie? No, skutki mogą być opłakane. Od złego utwardzenia po przebarwienia.
Dobrze, to skoro już wiemy, że precyzja jest królową, przejdźmy przez etapy. Zaczynamy od gruntowania podłoża. Są różne opcje. Widzę grunt epoksydowy albo jakiś nanogrunt.
Tak, generalnie grunt epoksydowy, np. EP60, wnika głębiej, wzmacnia podłoże, jest lepszy na takie trochę słabsze betony. Instrukcja podaje zużycie około pół kilograma na metr. Nanogrunt to szybsza opcja na mocne, zwarte podłoża, często pod hydroizolacje mineralne. Ważne jest, żeby dobrze dobrać grunt do stanu podłoża.
A potem hydroizolacja. Też są różne. Żywiczna, poliuretanowa albo mineralna. Znowu wybór technologii.
Dokładnie. Poliuretanowa, jak H80, jest elastyczna, mostkuje rysy. Mineralna jest sztywna. Wybór zależy od miejsca, czy to balkon, taras, jakie są obciążenia, czy podłoże pracuje. I znowu kluczowy jest czas pracy po wymieszaniu, ten pot life. Dla gruntów to często tylko 15 do 50 minut.
Czyli jak wymieszamy?
To od razu wylewamy na podłoże i rozprowadzamy. Nie ma mowy o trzymaniu w wiadrze, bo zacznie reagować, grzać się i twardnieć w pojemniku. Po prostu zmarnujemy materiał.
Jasne. Przechodzimy do samego dywanu. Mieszanie żywicy z kruszywem. Znowu proporcje. Podają przykład 1,36 kg żywicy na 25 kg kamienia. Mieszamy, aż kamiczki będą takie mokre.
Tak, muszą być dobrze otoczone żywicą, ale bez jej nadmiaru. I znowu czas nas goni. Przy 30 stopniach Celsjusza mamy na obróbkę około 20 minut. Trzeba się spieszyć.
Podoba mi się ta wskazówka w instrukcji, jak uzyskać równą grubość bez listew. Rozrysować sobie pola na podłożu, powiedzmy na 1 metr kwadratowy i wysypać na każde takie pole dokładnie jedno opakowanie, czyli 25 kg kruszywa z odpowiednią ilością żywicy. Proste.
To sprytny sposób na kontrolę zużycia i grubości faktycznie. Ale są też ważne ostrzeżenia.
Tak.
Pacę trzeba czyścić na bieżąco, najlepiej acetonem, ale uwaga, żeby nie zachlapać świeżo położonego dywanu, bo aceton może uszkodzić żywicę. I rzecz absolutnie krytyczna, nigdy nie przykrywamy świeżego dywanu folią, nawet jeśli pada deszcz.
Dlaczego? Wydawałoby się, że to ochrona.
To pułapka. Pod folią skrapla się wilgoć, żywica nie może prawidłowo odparować rozpuszczalników czy zareagować. Tworzy się taki biały nalot, efekt mleka. Cała robota może pójść na marne, lepiej poczekać na pogodę.
O kurczę, to ważne. A co z jesienią i punktem rosy?
Też bardzo ważne. Jeśli podłoże jest zimne, a powietrze wilgotne, to na powierzchni może kondensować para wodna. Niewidoczna rosa może wejść w reakcję z żywicą i spowodować jej zmatowienie albo właśnie takie białe plamy. Trzeba sprawdzać warunki.
Dobra, a co z pionami? Schody, cokoły? To chyba jeszcze trudniejsze.
Tak, tu wchodzą w grę inne produkty i inna technika. Używa się specjalnych, gęstszych żywic, tiksotropowych.
Tixo co?
Tiksotropowych. To znaczy, że żywica jest gęsta, kiedy odpoczywa, a staje się rzadsze podczas mieszania czy nakładania. Dzięki temu nie spływa tak łatwo z pionowych powierzchni. Trochę jak ketchup.
Aha, rozumiem. Czyli sama się trzyma.
Tak, ale technika jest inna. Najpierw nakłada się warstwę gruntująco-klejącą, a na nią od razu, metodą mokre na mokre, nanosi się mieszankę żywicy z kamieniem. Zwykle od dołu do góry.
I tu też pewnie trzeba uważać na temperaturę.
Oczywiście. Szczególnie ważne jest, żeby nie aplikować na ściany nagrzane słońcem. Wysoka temperatura może sprawić, że żywica straci te swoje właściwości tiksotropowe i zacznie spływać. Podłoże musi być równe, czyste i stabilne.
Okej. I na koniec jest jeszcze opcja żelowania, tak? Zamykania porów.
Tak, to jest dodatkowa warstwa specjalnej żywicy, która wypełnia przestrzenie między kamyczkami. Dywan staje się wtedy bardziej odporny na zabrudzenia, łatwiejszy w czyszczeniu, no i całkowicie wodoszczelny od góry. Przydatne zwłaszcza wewnątrz lub na intensywnie użytkowanych tarasach.
A konserwacja? Mycie wodą?
Zwykle wystarczy woda, czasem z delikatnym detergentem, myjka ciśnieniowa raczej przy większych zabrudzeniach i z umiarem. A jak po latach powierzchnia trochę zmatowieje, można ją odświeżyć specjalną żywicą renowacyjną.
Dobrze, podsumujmy. Wygląda na to, że wykonanie kamiennego dywanu to naprawdę nie jest robota dla kogoś, kto lubi chodzić na skróty albo działać na czuja. Kluczowe jest to, co mówiliśmy. Aptekarska dokładność, ścisłe trzymanie się instrukcji i kart technicznych konkretnego produktu. Proporcje, czasy, temperatury, zero improwizacji.
Dokładnie. Precyzja i zrozumienie, że pracujemy z chemią polimerową, a nie tradycyjną zaprawą, są tu absolutnie decydujące. To naprawdę pokazuje, jak nowoczesne materiały budowlane wymagają innego podejścia, innych umiejętności i wracając do tego, co mówiłam, czasem ten metodyczny amator, który czyta i stosuje się do instrukcji, może uzyskać lepszy efekt niż doświadczony fachowiec, który polega na rutynie z innych technologii.
To daje do myślenia.
Tak, i może warto się zastanowić, jak ta rosnąca rola precyzji i chemii w materiałach budowlanych zmienia w ogóle nasze postrzeganie tego, co to znaczy być dobrym fachowcem w dzisiejszych czasach. Czy tylko doświadczenie, czy może też umiejętność uczenia się i ścisłego podążania za technologią?